Cześć, witam w następnym odcineczku. A dzisiaj będzie filmik z wideorejestratora, który posiadam. Był komentarz, żebym nagrał, jakie mam włączone opcje trybu parkingowego, więc już Wam pokazuję. Więc tak, wideorejestratorek zdjąłem, aby było lepiej tutaj wszystko widać. Tak widzicie, jest nagrywanie. Akurat tryb parkingowy jest teraz, dobra. Musimy zatrzymać nagrywanie i teraz wchodzimy sobie w menu. I już Wam pokazuję, jak ja mam tutaj ustawione, jeśli chodzi o tryb parkingowy. Tryb parkingowy Auto Event Detection, tak mam nastawione, czyli włączy się tryb parkingowy, jeśli wykryje ruch. Jakiś ruch, przykładowo będzie przejeżdżał obok pojazd. Chociaż od miejsca parkingowego oddziela mnie chodnik, wtedy jest jezdnia. Nie wiem, czy to jest 5 metrów. Może to będzie 5 metrów, chyba raczej tak. I już włącza się nagrywanie. A czułość jest nastawiona na niską. Wolałbym, żeby tryb parkingowy włączał się, jeśli coś dzieje się bliżej samochodu, a nie z takiej odległości. No ale okej, jest jak jest. Dalej, Enter Parking, tu mam włączone na 90 sekund, czyli jeśli wyciągniemy kluczyk ze stacyjki, tryb parkingowy włączy się po 90 sekundach od wyjęcia tego kluczyka ze stacyjki. Tutaj mam nastawione na 24 godziny. Parking, G-sensor, niska czułość. Tutaj tak samo niska czułość. Detekcja ruchu mam wyłączone. Tu chodzi o pieszych. To mam wyłączone. G-sensor, wszystkie G-sensory mam nastawione na niską czułość. Co tutaj jeszcze mogę pokazać? Wersję oprogramowania, jaką mam, z 7 lipca 2021 roku, więc mógłbym sobie ten wideorejestrator zaktualizować. Może tam coś poprawili, nie wiem.
Ale zazwyczaj coś poprawiają. Dobra. Teraz przejdziemy do nagrań z wideorejestratora i pokażę Wam, jak to wygląda, jeśli jest nastawione. Tak jak pokazywałem tutaj właśnie na Auto Event Detection, jak te nagrania z tego trybu parkingowego wyglądają. Więc przechodzimy do nagrań. Oczywiście musimy zatrzymać nagrywanie. Wtedy naciskamy czerwony przycisk. Interesują nas pliki wideo, więc zatwierdzamy sobie. No i tak, przejdźmy do godziny po godzinie 22. Zobaczymy, co się działo. Jak widzicie, po godzinie co minutę, co w dzień, no to coś non-stop się włącza, bo samochody non-stop przejeżdżają. Tylko bardziej chodzi mi o to, że widzicie, że zabezpieczone są wszystkie nagrania kłódką i nie będą się nadpisywać. Więc w tym jest problem. Już nie chodzi mi o to, że jest tyle tych nagrań. Kłódką to powinny być zabezpieczone ważne nagrania, a nie takie, że przejeżdża sobie samochód. Czy jak ktoś ci przerysuje samochód, czy bardzo blisko się kręci samochodu, czy samochód cię przerysuje, czy cię uderzy, to wtedy takie nagranie powinno być zabezpieczone kłódką, a nie, że wszystkie nagrania mamy zabezpieczone kłódką i nie wiemy, które z tych nagrań było ważne. Jeśli stało się coś, to wtedy musimy, jeśli nie byliśmy przy samochodzie przykładowo od rana do wieczora, a stała się jakaś szkoda, musimy przeglądać wszystkie pliki niestety po kolei. Więc co, przykładowo tutaj 22:20 włączamy. Jak widzicie, tutaj kluczyk, nagranie zabezpieczone. No i przyjechał samochodzik. Za chwilę będzie znowu jechał jakiś pewnie pojazd. I to włącza się oczywiście, bo wykrywa ruch pojazdów. Jak widzicie, następny pojazd jedzie. Tutaj przed tym przejściem dla pieszych jest oczywiście chodnik i za tym chodnikiem no, jest jezdnia, więc takiej odległości to wykrywa. Dokładnie Wam nie powiem, ile to będzie. Może 5 metrów, tak jak już mówiłem wcześniej.
Więc tak to wygląda. Mnie bardziej to interesuje, dlaczego te pliki wszystkie, jeśli chodzi o tryb parkingowy, zabezpieczone są kłódką. Oczywiście tą kłódkę możemy usunąć, jeśli wciśniemy sobie tutaj mig, tą strzałeczkę w prawo, to ta kłódka nam zniknie. Ale ja nie będę wchodził codziennie i usuwał te wszystkie kłódki. Chociaż jeszcze zrobimy sobie za chwilkę formatowanie karty i zobaczymy, czy wszystkie pliki znikną, czy znikną także te pliki zabezpieczone kłódką. To tak z ciekawości i oczywiście pokażę Wam, żebyście także wiedzieli, bo na pewno także jesteście ciekawi, jak to wygląda. Dobra, cofnijmy się. Jeszcze testowałem przed chwilą drugi tryb parkingowy, drugą opcję, którą Wam oczywiście pokażę, tylko musimy wejść z powrotem w menu. Jeszcze raz zatrzymujemy oczywiście nagrywanie i wchodzimy w menu. Więc tak, tryb parkingowy. Przerzuciłem się na Low Bitrate Recording. Dajcie znać w komentarzach, czy macie zaznaczone Auto Event Detection i czy wtedy macie wszystkie pliki zabezpieczone kłódką, czy macie może na Low Bitrate Recording. Ja sobie to przed nagraniem zobaczyłem, oczywiście Wam pokażę też. Jak przerzuciłem się na tą drugą opcję Low Bitrate Recording i tutaj nagrania nie są zabezpieczone już kłódką, tym kluczykiem. Chociaż tutaj w tej opcji jest nagrywanie non-stop. Nawet oczywiście jeśli nie wykryje żadnego ruchu, tutaj już jest nagrywanie non-stop, chociaż nie są to pliki zabezpieczone, więc mogą się nadpisywać. Dajcie znać w komentarzach, co według Was jest lepsze, jak macie to nastawione. I więc tak, cofniemy się jeszcze do tych nagrań i pokażę Wam, że faktycznie te nagrania nie są zabezpieczone kłódką.
Widzicie, to jest to ostatnie nagranie i ono nie jest zabezpieczone kłódką. To jest to pierwsze, a tutaj wcześniej sobie testowałem i właśnie te nagrania nie są zabezpieczone kłódką, no tylko że to wtedy kamera nagrywa 24 godziny na dobę. Czy ktoś idzie, czy nie, czy ktoś jedzie, czy jedzie jakiś pojazd, czy nie. Wszystko będzie nagrane, więc tych nagrań będzie bardzo, bardzo dużo i no takie nagrania będą się nadpisywały, więc będą też te nagrania znikać, więc no to także nie jest korzystne, więc nie wiem, jak wy macie nastawione. No nie wiem, dajcie znać w komentarzach, podzielcie się swoimi spostrzeżeniami. I teraz jeszcze miałem wam pokazać, jak zrobię formatowanie karty. Czy znikną te nagrania zabezpieczone kłódką. Jeszcze chcę tu przesunąć, ale może się cofnę do menu. I tutaj tak od początku. Te wszystkie właśnie nagrania tu są zabezpieczone kłódką. Jest ich bardzo dużo. 227 plików. Więc teraz tak. Cofnijmy się do menu i zróbmy formatowanie karty pamięci. Więc wchodzimy w menu i szukamy. Wideo format. To nie o to nam chodzi. Szukamy, szukamy, szukamy. Gdzie to jest? Tu jest. Sformatuj. Wszystkie dane zostaną usunięte. OK. I zobaczymy, czy te pliki zabezpieczone kłódeczką, kluczykiem także nam znikły. Dobra, cofamy się i będziemy teraz oczywiście sprawdzać. I sprawdzamy pliki wideo. Chwila prawdy. Widzicie, wszystko znikło. Wszystko znikło, nawet te zabezpieczone kłódką, więc w takim razie one są zabezpieczone, ale być może przed nadpisywaniem.
Więc chyba ja sobie nastawię właśnie tak, jak miałem na samym początku, bo już nie pamiętam, czy tutaj zmieniłem coś w opcjach, czy nie, ale sobie nastawię na to, co miałem na początku. Więc zmieniam tutaj na te Auto Event Detection i po prostu raz na jakiś czas będę tę kartę pamięci sobie formatował, bo tak prawidłowo właśnie powinno się raz na tydzień kartę pamięci sformatować. Więc ja to tak zostawię, tak jak miałem. Jeśli taki filmik się podobał, no to oczywiście zachęcam do zostawiania lajków. Piszcie komentarze, podzielcie się spostrzeżeniami, jak wy macie ustawiony tryb parkingowy, jak to u was wygląda. No i oczywiście subskrybujcie kanał, aby być zawsze na bieżąco z nowymi filmikami. Więc trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Hej!